Z Maciusiem i Oliwierem. Wbijajcie na ich kanały, oczywiście nazwy będą w opisie. Dzisiaj będziemy pewnie grali w,
Się wcześniej już zacząć, ale okej, no dobra.
w Brookhaven. Oczywiście zostawcie subskryba i lajka.
Dobra, to teraz. Yo, yo, yo! Z tej strony Maciek z kanału Hejka sześć zero sześć, jak dobrze wiecie. Ze mną jest Oliwier z kanału
Heja. Oliwier Białczak.
i Kuba z kanału
Oliwier kropka p l O oliwierwierci kropka p l.
Oliwierski.
oliwierski
Potem muszę zmienić
Oliwierski kropka p l.
kropka p l.
nazwę.
Dobra, w opisie będą nazwy nasze, więc no.
Potem zmieni nazwę.
Jest tak, będziemy grać w Robloxa, jak widzicie już jestem.
Prawdopodobnie w Brookhaven.
Będziemy grać w Brookhaven.
Zostawcie subskrypcję.
Tak, subskrypcję i like.
Zostawcie coś sobie.
Jeżeli byście mogli. A. To Oliwier...
Czekajcie, ja znajdę serwer.
Oczywiście można odsubskrybować w każdej chwili.
Oliwier będzie... <laughs> No właśnie.
Ale nie powinniście.
No. To jest bardzo dobry kanał.
Bo to, ale to jest smutne.
My się bardzo staramy, a
Mhm.
<coughs> No chyba.
mamy tylko... Ja nawet, ja nawet, dziesięć, ja nawet dziesięć lat nie mam.
Ja mam dwa.
Ale nieważne.
Ja ani, ja ani jednego subskrybenta nie mam, więc no.
Masz nas tylko.
Ma tylko dwóch.
No.
Czyli nas.
Losowych ludzi.
No.
Ja mam trochę więcej, ale a więc chyba jestem największym youtuberem.
Szukam teraz, szukam teraz jakiegoś serwa. Dobra, dołączajcie do mnie, chłopaki.
Dobra, Oliwier znalazł serwer, więc do niego dołączamy.
Ciepłe chłopaki.
Nie no, słyszą mnie coś. Chyba logicznie.
No, no,
Ale lagi mam.
Cyclam pam pam.
Czy ja jestem dziewczyną w tym, bo ja ostatnio R P robiłem, to musiałam być dziewczyną. Ale mam lagi. Dobra, już odlagowało. No nie, czemu ja jestem dziewczyną X D.
Oczywiście odcinek pewnie będzie trwał dziesięć minut.
około tego.
No to dziesięć minut.
Dobra, jestem. Ale mam laga. No czemu mam takie lagi? Jeśli mam ustawiony manual, to się nie zdziwię. Znaczy ustawiłeś manual?
Ojej, od Boga.
Nie.
Na pewno.
Jest auto.
O, i wiem, czemu będzie lagował, mam tego.
Gramy w Brookhaven.
Nie no, tu nie, nie laguje, tu nie. Ale laguje mnie, weź się, tak się nie da grać.
Więc gramy w Brookhaven.
Dobra, już da się.
Na razie niech mi się załaduje.
Live'a może jutro zrobię.
Bo
Po osiemnastej będzie live'ik może jakiś.
Oczywiście. No jutro o osiemnastej pewnie będzie.
A Kuba, ty już dołączyłeś?
tak trochę późno o osiemnastej, bo ja bym z wami zrobił.
No by, bo no musimy poczekać dwadzieścia cztery godziny. Ja, ja będę oczywiście, może Maciej będzie, ale nie wiem.
No, ale najpierw musimy wbić subskrybentów, żeby robić sobie.
Nie, Oliwier zrób taki, zrobi w taki sposób, że dwadzieścia cztery godziny trzeba. I ty to zrobię? Albo ja będę szybko to robię, to kto wie, może dobiję nawet dzisiaj po tym odcinku.
Mm.
Oczywiście jestem youtuberem i montażystą pewnie, bo Oliwier by chciał.
Mhm.
Dobra, więc jak widzicie, jestem w Brookhaven.
Olo. Ale mam być twoim montażystą?
I no.
No nie trzeba.
Jeszcze mi się ładuje, jak widzicie.
Bo umiem.
<coughs> No nie to, Jezus Maria, no.
Shapes mi się załadował.
Boże, wkurza mnie ten...
O, dobra. Jest załadowany. Więc możemy po prostu grać.
Boże, nie mógł...
Oczywiście premium nie mam, więc proszę nie narzekać.
Ja mam...
Ja, mi się już też skończył.
Już, czekajcie. Dobra, czekajcie. Bierzemy jakiś dom. U kogo mieszkamy? Kup Maciej, czekaj.
U mnie możemy.
Ja mam premium tutaj.
Ja mam premium i te duże domy.
No, dobra, wchodź do Maćka.
Siadaj, Kuba, do mnie. I jedziemy. Idziemy teraz.
Oczywiście odcinek nie może być za długi, pamiętajcie o tym.
Jedziemy teraz y, wziąć dom.
Oczywiście nie z daily, a więc codziennie będzie pewnie odcinek, ale wiecie, może być sprawy prywatne.
Tak. No. Nie codziennie może, ale będziemy starać się będziemy starać się wstawiać odcinki
Każdy ma prywatne życie. Codziennie.
Dobra, jo?
równomiernie.
Bierzcie domki. Ja mieszkam, mieszkamy razem, ok?
Nie wiem, czy to jest lodomielnie, ja wiem, o co ci chodziło.
Ja jeszcze tutaj robię sprawę.
Nie, równomiernie to jest takie coś, nie wiem.
Równomiernie to ja wiem, co to jest.
Wiesz?
Oczywiście codziennie, o... Mówiłem, że codziennie prawie. O piętnastej spróbujemy, ale to zanim to się załaduje.
Będziemy wstawiać.
W opisie u mnie też będzie, jak się nazywa to, czym teraz nagrywam.
No, jak ktoś będzie chciał, no to se weźmie.
To mieć tameltę. O, widzę się, mam, mam tameltę.
Ale to git.
Gdzie?
Essa. W tych ustawieniach tych klikasz na to.
No nie widać. No widać, widać. Na razie.
O i to.
O co?
Nie, o, to. O, nie wiem, gdzie ja to mam. O, tutaj mam elo.
Dobra, jestem, jak mnie widzicie.
Witaj. Może ja muszę...
Widać mnie dobrze? No, to dobra.
Muszę o tata.
To dobra.
Czy zrobisz odstawkę?
Jedziemy. To jest trochę przypał.
No bo wiesz co, jest taki... O, czekaj, se przewrócę kamerę.
Wrzucam na grupę naszą, żeby... Dajcie mi roommate'a.
Dobra, gdzie jesteś?
O, teraz mam na duże, będzie lepiej.
Dajcie roommate. A, bo to twój dom, tu.
To mój dom, mój dom, mój dom.
Ja dole mamy komputer wspólny.
Ja chyba se prze...
O nie, tamela mi się zbudowała.
Ja se przewracam teraz telefon.
Czekaj, bo ja wyjdę i wejdę.
O nie!
Ok.
Bo mi się tamela zbudowała.
O nie, help me. Jednak nie przewrócę telefonu. Albo, dobra, na, na chwilę nie mam kamerki.
Wywróć. No daj, daj. Rumita, rumita.
Teraz, o dobra, wchodzi kamerka.
Jeśli chcecie mnie znaleźć, to jest mój nick, a to jest Maćka nick.
Dzwoń.
Jeszcze Kuba wyszedł.
Bo, bo mi się kamera zepsuła. Oczywiście możecie nas dodać, ale pewnie nikt tego nie będzie oglądał.
Nie mam tutaj. O, to jest Kuby niczek.
Jakbyście chcieli, to tutaj Oliwier siedzi obok mnie.
To jest...
No ja obok.
Tutaj Kuba. Wbijajcie na ich kanał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować i zalajkować
Czekajcie. Sprawdzam
Nasze kanały.
ich kanały też.
mój kanał. Trzy subskrypcje mam od kogoś.
No to... Bo to nawet... Bo to nie, bo to nie jest takie
Więc tak.
To
Teraz
łatwe, jak się wydaje.
mało. To mało.
pokażę wam nasz dom. Czyli tak, mamy, no, zapomniałem jak to się nazywa.
Pytasz, czy ja lam? Oczywiście, że ja lam.
Do koszykówki. Mamy też y, dom do zabawy taki.
Dobra, lecę do was. No, no, ja nagrywam na telefonie, a więc kamera nie będzie tata
Trzeba to wyświetlić. Maciej też.
Mamy kuchnię.
dobra to u Oliwiera.
No, mamy, mamy kuchnię. O tak, o tak, o tak.
Dobra, no to zaczynamy R P w sumie. Ja jest,
Dobra.
Mamy taki stół.
ustawcie sobie niczki, pracę i lata.
Tutaj jest salon. Tutaj sypialnia jedna. Tutaj jest komputer.
Ja biorę tą.
Tutaj mamy łazienkę.
Ja biorę ten, ten pokój.
Teraz tutaj mamy taki mini ogród.
Pytasz, czy ja lam?
Idziemy na górę teraz.
Chyba będziemy musieli o dwa odcinki nagrywać, bo już siedem minut ja nagrywam.
Na górze mamy sypialnię.
No to trudno.
Tutaj drugą sypialnię obok.
E, film będzie z piętnaście dwadzieścia minut max trwał.
No.
Tutaj mamy łazienkę.
Oczywiście raz w tygodniu postaram się wrzucić dłuższy odcinek, tak jakby pół godziny, ale to...
Tutaj mamy sypialnię ze swoją łazienką.
No, grać ciągle pół godziny to...
I mamy też balkon, na którym jest jacuzzi. Mamy tutaj także
Ile?
Trzy. Trzy? Ktoś mi dał subskrypcję.
Nie wiem, może on u mnie przyszło.
takie coś. I tutaj jest winda właśnie.
Może... Moi przyszli.
Ja zajmuję ten pokój, ja zajmuję pokój ten.
Ja biorę
To nie.
I ja ten biorę.
pokój ten.
Ja będę ten, co jest na dole. No ma.
Ja biorę tego.
No i pewnie mi nie będzie żadnego, jak zawsze z.
Nie będzie, będzie, będzie.
Się zawsze kluczem.
Ty masz, masz problem?
Oczywiście nie będzie tylko Roblox, będą też
Zamieszany.
Ja biorę ten.
inne gry.
Biorę ten. Albo nie, czekaj, jeszcze zobaczę.
Ja se usiądę.
Ej, ja biorę, chłopaki, ja biorę ten.
Bo widzów.
E, Macieks, Maciekson, o ten biorę.
No.
Maciek bardziej, nie Maciekson. X D. Laptop to, to. Ja biorę.
Teraz muszę się nazwać.
Bierzcie jakieś podstawowe rzeczy. Już to ma, zrobiłem.
Trochę was przesunę.
Dobra, ej, to ta butelka do picia dla dzieci to jest piwo.
Maciej.
Mam piwo.
I dam na niebieski lat. Ile tu masz lat? dwadzieścia to dwadzieścia też.
Jakie dwa? Telefonu nie wziąłem, aha.
Usiądź na Teraz tak, telefon.
Telefonu nie wziąłem. Fon.
Co jeszcze
Pytasz, czy ja lam?
No gdzie jest mój telefon?
Oczywiście, że nie.
Tu dobra. Myślałam, że nie ma, czekaj.
Karta.
Jak coś, to tu mój pokój jest.
Ja mam tam na dole. To nie, mi tam wystarczy jeden mały.
No i to wezmę wszystko.
Oczywiście u nas i mać, u mnie i Mać to nie będzie też wybitna kamerka, bo musimy z telefonu to nagrywać.
No.
Bo Oliwier on to nagrywa na kompie.
U Oliwiera będzie lepiej, bo on ma na komputerze.
A w sumie mogę statyw sobie podłożyć.
O, a ja mogę se o tak o.
Będzie lepiej.
Ustawić se.
Maciej, podsuń się. Zabieraj te nogi.
Co to jest?
Pytasz, czy jalam?
Strzelaj.
Oczywiście, że jalam.
No dobra.
Idź się napić.
Jam tak dużo, że nie wiem, co dada.
Idę do klubu, idę się napić.
Wezmę se słata. Zejdziemy sobie teraz na dół.
Biorę piwo. Mm, dobre piwko.
To, jedź, to jedzie do, do klubu.
Nie ja, bo jest czwarta w nocy. Znaczy w dzień.
No i wtedy się otwiera.
Mmm, pyszne piwko. Nie no, żartuję sobie.
Czekaj. Gdzieś, gdzieś mój... Czekaj, to jest family... Z family friend to...
Ej, nowy motocykl dodali na premium.
To jest family friendly. Nic nie robimy. Family friendly. Spokojnie, nie będzie.
Dziwnych akcji.
Lu... Lu... Nie będzie.
Ja pracuję w pizzerii i tyle.
Sorry za słabą jakość kamerki, ale pobity telefon. I moja wina.
Tam nie mam. I tam rzucam stary, by móc się do piętra rzucić, by mi się nic nie stało.
Dobra, jedziemy teraz na komendę, bo jestem słatem.
To ja lecę do klubu.
Muszę się przebrać tutaj.
Będę tak nawalony, że lecę do klubu. Może dziewczynki jakieś tam będą.
Dobra, to się przebiorę teraz.
Znaczy co?
I tu jest SWAT. Okej. Jestem przebrany, jestem.
Ej, co jest?
Jeszcze mi potrzebne jest
A tu jest.
Dobra, biorę pizzę.
tu.
Już siedemnaście minut to trwa.
U mnie dziesięć.
Bo ty wtedy, potem zacząłeś.
A u mnie jedenaście, trzy, prawie dwanaście, więc no.
No, czyli u mnie będzie trochę dłuższy odcinek oczywiście jeszcze.
Idę z... U mnie będzie najdłuższy pewnie. Ja mam prawie dwie minuty.
No nie, u ciebie będzie krótszy, jak dwadzieścia minut mówiłeś.
No dwadzieścia minut max będę miał. Czy mogę więcej, ale wiesz.
Dobra, potrzebuję to. I teraz idziemy tu, tu i włosy usuwamy.
Że gdzie jest ten samochód nauki jazdy? Potrzebuję go do jednej fajnej rzeczy.
A to będzie cringe. Będę tak chyba równo piętnaście minut nagrywał.
No ja chyba też.
Jak chcecie, to dostarczam pizzę pomału. Siu, siu.
O, ktoś już na swata dzwoni do mnie.
Czyli tak biorę słotowskie auto.
Puk, puk. Dzień dobry. Dostarczyłem pizzę. Proszę. Dziękuję. Do widzenia.
I co, już nie dzwoni?
Dobra, lecimy dalej. Co?
Niby dzwoniło ktoś.
Czerwone autko do pizzy. No panie!
No, co ty robisz?
Pizzę muszę dostarczyć. L P P.
A ci zaraz na bok zjedziesz.
Nie. A bo w ogóle mam dźwięki chyba włączone, no jak?
Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że jaram. Jaram tak dużo, że nie wiem, co dodam.
Ej, czemu ja nie mam...
Czego na mnie dzwonisz, co?
Marihuana. Nie wiem, bo oni mówią za tym jest, są jacyś dości, którzy mówią, to za ile chcą z tą marihuanę i się pali.
O nie, pożar, pożar, pożar.
No pali się właśnie, dlatego pana wezwałem.
Ale ja nie jestem od takich spraw. Dobra, gdzie jest takie coś?
No ale to dzwonię na straż pożarną, na policję, na sto dwanaście, nikt nie odbierał.
Się pytają, jak smakowało jajko i te coś. I te papryczki. Ile opuściła grupę, pewnie się popłakała. Co to jest? Śmiech na nogach. Czy to jest Arina?
Nie, to jest chyba Natalka.
Nie, to jest Arina. Chyba, bo y, Natalka ma inne. Teraz idę dostarczyć bardzo ważną rzecz.
Gaśnica, gaśnica, gaśnica.
<coughs> Proszę.
Oczywiście ja pracuję w bazę. Tu lubię.
Dobra, trzeba zmienić pracę. Porzucam tą pracę. Słaba jest. Słaba jest ta praca, porzucam ją.
Dobra, jeszcze mało mi zostało.
Idę zobaczyć, bo tutaj są różne punkty. City Water Power. My będziemy pracować ogólnie w tej hal. Będziemy tutaj pracować.
Halo, tego zgasić się nie da.
Dobra, szybko, szybko bierzemy co, bierzemy strój.
O nie, pali się!
Elegancki strój.
Typie, pomóż mi to zgasić.
Dobra, poczekaj, szybko, gdzie to jest? Plata.
Tego się zgasić chyba nie da. Mi się wydaje, że nie da się zgasić.
Oczywiście, że się da. Tylko musisz mieć dobry sprzęt. Dobra, da się się już.
To rób to. Ja se zmienię na dom ognia. Jakby to nie brzmiało.
Dobra, zrobiłem. Robota skończona.
Ej, ona by sub, Arina by zasubskrybowała.
Dobra, lecę.
Czy jest czapka? Nie ma czapki, bo sprawdzałem. Oddaj mi wóz.
To jest mój wóz.
To se go bierz.
Kupiłem se do
Chyba jadę na firmę.
ciepłe chłopaki.
Jadę na firmę w tej chwili.
Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że jaram.
I no, tutaj jest firma nasza.
Jaram tak dużo, że nie wiem, co dodam. Dobra, piętnaście już kończę.